A w regiony Sowa i chwała, z tej strony ManiuNeko i witam was w dzisiejszym odcinku, a dziś Billie Eilish powraca do moviestarplanet, więc intro!
They gave a bitch two options, stripping to lose. Used to dance in the club right across from my school. I said dance, not fuck, don't get it confused.
Dobrze kochani, i w dzisiejszym odcinku robię ponownie Billie Eilish, tak, ponownie, ponieważ 7 miesięcy temu na moim kanale pojawił się odcinek pod tytułem moviestarplanet Billie Eilish na MSP, czyli bardzo podobnym tytule jak ten, gdzie on się nie wybił, a ostatnio robiłem ankietę taką pomyłkową, żebyście mogli zgadywać, jaki odcinek się pojawi, i tam było bardzo dużo głosów, że Billie Eilish na moviestarplanet. I stwierdziłem, że jak tak chcecie Billie Eilish, to ją wam zrobię. Wiem, że bardzo dużo osób ją słucha. Ja tak za bardzo jej nie słucham, ponieważ to nie jest mój styl, ale czasami, żeby się odmurzyć, to puszczam jej muzykę, żeby tak sobie posłuchać, pośpiewać, takie bad guy. Oczywiście. Jej dzisiejszy look to nie jest żadnego teledysku, żadnego występu, po prostu jakiś look, którym się przechadzała po ulicach Nowego Jorku, nie wiem, Nowego Jorku, Ameryki po prostu. Wpisałem w Pinteresta Billie Eilish looks i wyskoczył mi ten look, który macie teraz na ekranie. Generalnie mi się najbardziej spodobał i go najłatwiej było chyba otworzyć, bo ona ma bardzo łatwe stroje na tym swoje, ponieważ ma w tym samym zawsze kolorze jak bluzę lub bluzkę, do tego spodnie i resztę i swoje naszyjniki. Więc ją było bardzo łatwo zrobić, nie nosi makijażu, czasami farbuje te włosy na różne kolory, ale to szybko można je dobrać. Mam nadzieję, że wam się look spodobał. Looka robiłem na koncie ManiuCKM, na które was zapraszam, możecie mnie tam zapraszać, przyjmuję tam każdą osobę. I co? I dzisiaj nie będzie konkursu, wiem, lubicie konkursy, ale dzisiaj nie będę wam robił. I zapraszam was do ostatniego odcinka z Simsów. Ja byłem ManiuNeko, mówię papa i cześć.
Couldn't give it to me, had to get it in sues. Lord only knows how I got it in sues. I was covered in dollars, now I'm dripping in jewels. A bitch play with my money, might as well spit in my food.